Teraz okazało się, że celebryta, choć sprzedał już ogromną część swojej prywatności mediom, to od dłuższego czasu ukrywał przed fanami chorobę. Dopiero w środowym odcinku programu Przez Atlantyk, w którym występuje, wyjawił, że przed paroma laty zdiagnozowano u niego stwardnienie rozsiane. Jak upadałem, wstawałem, otrzepywałem się i szedłem dalej. Nadal będę tak żył, dopóki będę mógł. Zaczęło się wszystko od tego, że w 2016 roku zostałem poproszony w programie rozrywkowym. Pamiętam, na scenie nagle poczułem, że gdzieś z trzewi wychodzi coś do gardła aż do samego mózgu. Paraliż na całej lewej stronie twarzy. 6 grudnia na Mikołaja dostałem taki prezent w postaci diagnozy SM, czyli stwardnienie rozsiane. Nieuleczalna choroba centralnego układu nerwowego. No i żyję z tym. Ze świadomością tej diagnozy żyję od 2016 roku. Staram się żyć aktywnie. Każdy zawsze traktował mnie naprawdę super fair. Nikt nie traktuje mnie jak chorego. Bo akurat to wszystko naprawdę jest w głowie, jeśli chodzi o SM. W głowie mam te ogniska zapalne, które są wygaszone przez leczenie, które stosuję co miesiąc w szpitalu, opowiadał Królikowski, gdy w programie pokazywano obrazki z jego wizyt u dziadków. Aktor odniósł się też do często pojawiających się na jego temat komentarzy. Internauci niejednokrotnie oskarżali go o nadużywanie środków odurzających. Antek tymczasem stwierdził, że jego zachowanie to efekt nieuleczalnej choroby. To są takie momenty, w których człowiek się zastanawia, po co to wszystko. Mam to od lat, że ludzie postrzegają mnie, że widać, że naćpany, że na gwiazdka ebany i tak mnie oceniają. Bywa to mega denerwujące, ale to tym bardziej, jeżeli już los tak chciał. To mam poczucie, że jestem to winien światu, żeby pokazać, że mimo choroby można żyć, mieć syna, spełniać się zawodowo. Można nawet przepłynąć Atlantyk. Można wszystko, tylko trzeba bardzo chcieć i mieć przy sobie dobrych ludzi. Jednocześnie Królikowski przyznaje, że jest świadomy tego, że swoim postępowaniem raczej nie zasługuje na miano idola. Wciąż stara się jednak nad sobą pracować. Czuję, że to może być dla kogoś ważne. Nie jestem dobrym przykładem, ale nikt mi nie odbierze tego, że każdego dnia walczę o to, żeby dobrze żyć i żeby być szczęśliwym człowiekiem i będę się starał to świadectwo dawać ludziom, dopóki żyję, mówił przed kamerami show.